Cześć, jeżeli nie wiesz, jak dodać favicon do swojej strony w WordPressie, to zostań ze mną do końca tego filmu. Favicon można dodać do strony na kilka różnych sposobów. Pokażę Ci dzisiaj jeden z najprostszych. Pierwsze, co musisz zrobić, to w Canvie utworzyć sobie ikonę, którą dodamy do WordPressa. W tym celu oczywiście wejdź na canva.com i załóż sobie konto. Konto jest darmowe, na co dzień nie używam Canvy, aczkolwiek uważam, że jako darmowe narzędzie do tworzenia takich prostych rzeczy jest rewelacyjne. Zresztą nie tylko grafik, ale również i filmów i tak dalej. Po zalogowaniu musisz przejść sobie tutaj do rozmiar niestandardowy, wybrać 512 na 512, kliknąć utwórz projekt i dodać tutaj swoje logo lub element loga, który ma stanowić ikonę. Po przeciągnięciu do Canvy powiększamy w miarę maksymalnie, tak aby zachować pewien margines w stosunku do całego naszego kwadratu. Jak widzisz, moje logo jest dosyć poziome, także pozostawię to tak, jak jest w tej chwili. Jeżeli masz logo w formie kwadratu, to staraj się zachować jakiś tam niewielki margines dookoła. Po zakończeniu tworzenia wystarczy kliknąć udostępnij, pobierz, koniecznie zaznacz tło przezroczyste, mamy ustawiony rozmiar 512 na 512, klikamy pobierz i pozostaje już tylko i wyłącznie dodać ten obrazek do WordPressa. Będąc w panelu WordPressa, przechodzimy do ustawienia, ogólne i tutaj klikamy sobie wybierz ikonę witryny. Wystarczy przeciągnąć utworzoną grafikę, klikamy ustaw jako ikonę witryny, zjeżdżamy na dół, klikamy zapisz zmiany i po zapisaniu pojawiła nam się nasza ikona tutaj, a po odświeżeniu strony powinna się pojawić w tym miejscu. I po odświeżeniu strony ikona wyróżniająca się tutaj pojawiła. Jeżeli interesuje Cię więcej porad tego typu z zakresu WordPress, SEO i sztucznej inteligencji, to subskrybuj mój kanał.